Karaiby, jakich może nie znacie. Jesteśmy na Małych Antylach, Grenadyny, blisko Tobago Cays, na którym przypuszczalnie wielu z Was już było, skoro było na Karaibach. Tu mamy piękne Tobago Cays, wyspę Mayreau, natomiast jak się dobrze przyjrzycie, na południowy wschód od Tobago Cays mamy mały Petit Tabac. Petit Tabac to taka mała wysepeczka, która jest z dala od jakiegoś dużego ruchu, z dala od lokalesów. Można poczuć się jak prawdziwy Robinson Crusoe. Przejdźmy na dziób i pokażę Wam, jak to wygląda w rzeczywistości. No, po mojej prawej ręce macie całe Tobago Cays. Tam wszystkie jachty stoją za tą właśnie rafą, która niweluje duże zafalowanie i w środku, w tym błękitnym basenie właśnie stoją jachty przy Tobago Cays. Tam jest kotwicowisko i również dostępne boje. Natomiast po mojej lewej ręce, proszę operatora, żeby nie wpadł do dziury i przeszedł ze mną. Moi drodzy, a za mną Petit Tabac, do którego, jak widzicie, można troszeczkę się wsunąć do środka. Tam na pięknej, błękitnej wodzie można rzeczywiście poczuć się troszeczkę samotnie, z daleka od cywilizacji. Więc kiedykolwiek będziecie na Tobago Cays, będziecie stali dziobem pod wiatr, spójrzcie na prawo, lekko wskosem do góry i znajdziecie piękną Petit Tabac. Serdecznie polecam, jak tylko tu będziecie.